Porządku dziennego sprawozdanie Komisji Cyfryzacji, Innowacyjności i Nowoczesnych Technologii o rządowym projekcie ustawy o przygotowaniu i realizacji inwestycji w zakresie Krajowego Centrum Przetwarzania Danych. Dodatkowe sprawozdanie komisji to druk nr trzy tysiące dwieście czterdzieści sześć A. Przystępujemy do trzeciego czytania. Proszę pana posła Leszka Kowalczyka o przedstawienie sprawozdania komisji.
Pani Marszałek, dodatkowe sprawozdanie Komisji Cyfryzacji, Innowacyjności i Nowoczesnych Technologii o rządowym projekcie ustawy o przygotowaniu i realizacji inwestycji w zakresie Krajowego Centrum Przetwarzania Danych, druk trzy tysiące sto czterdzieści cztery. Sejm na siedemdziesiątym szóstym posiedzeniu w dniu dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, zgodnie z artykułem czterdziestym siódmym ustęp pierwszy Regulaminu Sejmu, skierował ponownie projekt ustawy zawarty w druku nr trzy tysiące dwieście czterdzieści sześć do Komisji Cyfryzacji, Innowacyjności i Nowoczesnych Technologii w celu rozpatrzenia poprawek zgłoszonych w drugim czytaniu. Komisja Cyfryzacji, Innowacyjności i Nowoczesnych Technologii po rozpatrzeniu poprawek na posiedzeniu w dniu dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wnosi: jeden, pięć poprawki odrzucić, sześć, szósta do dziesiątą za i całość ustawy za. Dziękuję.
Dziękuję. Komisja wnosi o uchwalenie projektu ustawy z druku nr trzy tysiące dwieście czterdzieści sześć. Komisja przedstawia również poprawki, nad którymi głosować będziemy w pierwszej kolejności. Głosujemy pierwszą poprawkę, z nią się łączy czwarta poprawka. Głosujemy je łącznie. Komisja wnosi o ich odrzucenie. Ich przyjęcie spowoduje bezprzedmiotowość poprawek drugiej i trzeciej. Głosujemy. Kto jest za przyjęciem poprawek pierwszej i czwartej? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterysta pięćdziesiąt jeden posłów, dwieście czternaście za, dwieście trzydzieści cztery przeciw, trzech się wstrzymało. Sejm poprawkę odrzucił. Druga poprawka. Komisja wnosi o jej odrzucenie. Kto jest za przyjęciem drugiej poprawki? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterysta pięćdziesiąt jeden posłów, dwieście trzynaście za, dwieście trzydzieści pięć przeciw, trzech się wstrzymało. Sejm poprawkę odrzucił. Trzecia poprawka. Komisja wnosi o jej odrzucenie. Kto jest za przyjęciem trzeciej poprawki? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterysta pięćdziesiąt trzech posłów, dwieście siedemnaście za, dwieście trzydzieści sześć przeciw, nikt się nie wstrzymał. Sejm poprawkę odrzucił. Piąta poprawka. Komisja wnosi o jej odrzucenie. Kto jest za przyjęciem piątej poprawki? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Głosowało czterystu pięćdziesięciu dwóch posłów, dwieście dziesięć za, dwieście trzydzieści pięć przeciw, siedmiu się wstrzymało. Sejm poprawkę odrzucił. Głosujemy poprawki od szóstej do dziesiątej. Głosujemy je łącznie. Komisja wnosi o ich przyjęcie. Kto jest za przyjęciem poprawek od szóstej do dziesiątej? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu pięćdziesięciu trzech posłów, czterystu jeden za, siedmiu przeciw, wstrzymało się czterystu pięciu. Sejm poprawki przyjął. Głosujemy całość projektu ustawy. Kto jest za przyjęciem w całości projektu ustawy z druku nr trzy tysiące dwieście czterdzieści sześć wraz z przyjętymi poprawkami? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu pięćdziesięciu posłów, czterystu czterdziestu za, dziesięciu przeciw, nikt się nie wstrzymał. Sejm uchwalił ustawę. Powracamy do rozpatrzenia punktu dwunastego porządku.